Ohajo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Przywitałem się tak po japońsku chyba, bo chciałem nawiązać do tematyki dzisiejszego odcinka, ale chyba coś nie wyszło. Bo dostałem taką książkę od wydawnictwa Publicat, jest to Sztuka rysowania, 15-minutowe ćwiczenia o tematyce manga. Więc w tym momencie, właśnie teraz zatrzymujecie film i wszyscy miłośnicy mangi robią hałas w komentarzach. Uuu! A tak na serio to przejdziemy przez omówienie tej książki dzisiaj. Ja troszeczkę tutaj się z nią zapoznałem, trochę Wam też opowiem, no co tu właściwie w niej się znajduje, czy warto ją kupić i czy, bo to jest najważniejsze, z niej się czegoś nauczymy. Także zapraszam Was do dzisiejszego odcinka, którego sponsorem jest wydawnictwo Publicat. Książka jest nieduża i poręczna. Możemy ją schować do torby i rysować nie tylko w domu, ale na przykład w podróży. Spis treści jest przejrzysty i mówi nam, czego możemy się spodziewać w tej książce i przede wszystkim przez jakie etapy będziemy przechodzili w tej lekturze od początku do końca. Podoba mi się to, że na wstępie możemy się dowiedzieć, jak przygotować swoje miejsce pracy, jakie przybory będą nam potrzebne i tak dalej. Jest także sporo o materiałach pomocniczych, takich jak linijka, gumki, długopisy czy markery. Nie jest to może ogrom informacji, ale takie podstawy warto znać. A propos podstaw, z tej książki też je wyciągniecie. Nauczycie się rysować bryły i radzę Wam tego nie pomijać, bo w mandze przydadzą się różnego rodzaju kółka, elipsy, czy choćby takie obłe linie i tak dalej. Oczywiście książka poprowadzi Was, jak poprawnie pracować z figurami geometrycznymi, jak rysować oczy, głowę, czy konstruować postać, więc pełen luz. Światło i cień też nie są tutaj pominięte, tak samo jak techniki szrafowania. No niby mała książka, a jest tych informacji tutaj sporo. Jeśli jesteście osobami początkującymi, to nie bójcie się, że ta pozycja rzuci Was na głęboką wodę. Seria Sztuka rysowania akurat bardzo fajnie to tłumaczy i to nie tylko w tej mandze. Wiem, bo sam używałem książek z tej serii. Ich jest bardzo sporo, od nauki rysowania ludzi, portretów, po zwierzęta, kwiaty czy choćby architekturę. Co kto lubi. Dziś użyję markerów, stąd zaopatrzyłem się w gładki papier. Jest to Bristol 190 gramów na metr kwadratowy. Rysowanie zacząłem od wybrania sobie postaci, które swoją drogą w tej książce są naprawdę ładnie narysowane. Prosto, ale serio ładnie. Tak w ogóle mam nieodparte wrażenie, że ja już chyba tę książkę miałem w swoich dłoniach kiedyś. Aczkolwiek mogło mi się coś ubzdurać, bo ja już tyle rzeczy mam na chacie, że ja sam nie ogarniam.
Wracając do tematu, to wybrałem sobie postać, która nazywa się Najlepsza Przyjaciółka. Na początek wyrysowałem sobie taki prosty szkielet, ja go tak potocznie nazywam patyczakiem, a później zacząłem sobie budować cały kształt postaci. Oczywiście pod ręką miałem gumkę, no bo nie zawsze mi to wychodziło tak, jakbym chciał. Do szkicu użyłem ołówka od Caran d'Ache Blue Lagoon, ponieważ ma on cieniutki rysik, a mi wygodniej się takim pracuje po prostu, bo ja mam to do siebie, że przy szkicach ja kreślę bardzo dużo linii, przez co później muszę bawić się w przekalkowywanie własnej pracy, aby te szkice jakoś na nagraniach wyglądały, choć dziś jadę na spontanie, byście mogli widzieć, jak to wygląda tak na co dzień u mnie. No jest w tych liniach, powiedzmy sobie to wprost, nieporządek, to trzeba przyznać, no ale cóż, no tak już mam. Kiedy moja postać jest gotowa, co prawda śmiesznie wygląda, bo jest łysa, ale idę krok po kroku według wskazań tej książki. Zabieram się za rysowanie włosów oraz jej ubioru. I tutaj muszę się zatrzymać na moment i powiedzieć, że troszkę miałem kłopot z dostrzeżeniem kilku rzeczy. Niby format tej książki jest w porządku, ale jeśli ktoś ma wadę wzroku, tak jak ja, to może czasem dosłownie wsadzać głowę w książkę. Serio, ja normalnie miałem łeb w tej książce. Ja tak robiłem, bo serio ciężko było mi zobaczyć, gdzie tam jakaś linia idzie, przez co troszeczkę zrobiłem tę ilustrację po swojemu, ale w sumie dodanie czegoś od siebie też nie jest złe, co nie? Wcześniej też Wam powiedziałem, byście nie pomijali tego rozdziału z bryłami, dlatego że bardzo się Wam to przyda na późniejszych etapach rysowania z tą książką. Ja tę sukienkę tworzyłem właśnie z prostych kształtów, a dopiero później wyrysowywałem jakieś koronki, falbanki i detale. Jeśli chodzi o opisy każdego kroku, warto też je czytać, bo sporo pomagają, mimo że to tylko kilka zdań. Nie pomijajcie tego, fajnie to stworzyli w tej książce. Kiedy udało mi się już ogarnąć całą postać, pora na line art. Zmiękczyłem sobie wcześniej szkic gumką chlebową, aby te kreski nie były takie mocne i poprawiłem kontury różnymi grubościami cienkopisów od 0,1 do 0,6. I bardzo proszę, nie krzyczcie tutaj na mnie, że line art jest toporny. Ja to widzę i wiem, po prostu ja nie potrafię za bardzo zrobić takiego delikatnego konturu, bo za każdym razem ja się spinam, by wyszło mi ładnie, a jak się spinam, to trzęsie mi się ręka, a jak trzęsie mi się ręka, to kontury wyglądają topornie i tak w kółko. Gdy kontur poprawiony, wycieram ołówek i przystępuję do najlepszej części, czyli do kolorowania. Używam do tego markerów na bazie Alco. Starałem się dobrać podobne odcienie do tych z książki, no bo identycznych nie mam. I tutaj ubolewam, że nie ma gdzieś w rogu takiego próbnika kolorów, jak w tej książce z kotami, o której też jakiś czas temu Wam mówiłem. Jeśli nie widzieliście, to kartę Wam przypnę w prawym górnym rogu. Powiem Wam, że przyzwyczaiłem się do takiego próbniczka, naprawdę. I miss you, sweet baby próbniczek.
W każdym razie nie było tragedii i jakoś mi się udało, aczkolwiek na koniec jeszcze dodałem trochę kredek, no bo jak to ja, jak zwykle mi coś nie pasowało. W podsumowaniu powiem Wam, że mam dobre wieści. Ta książka nie jest zła. Ja ją będę polecał, bo jest ona z serii Sztuka rysowania, a te książki to są chyba jedne z najlepszych w Polsce i mówię to całkiem poważnie. To, jak jest tu wszystko opisane, jak tu jest wszystko omówione, to jest naprawdę bajka. Ja uwielbiam te książki do rysunku, które mają takie proste podejście, takie wiecie, po ludzku, jak do człowieka. Rób to tak i tak, musisz umieć to, to i to. Bez jakiegoś takiego poczucia stresu, czy takiego poczucia jakby nadąsania autora. Nikt mi na początku też nie każe uczyć się historii sztuki, bo przecież bez tego to ty nic nie będziesz potrafił, tylko uczy mnie tego, czego ja chcę i czego mi w danym momencie potrzeba. I uważam, że to w tych książkach jest naprawdę świetne. Czy mi postać wyszła? Ocenę zostawiam jak zwykle Wam. Ale jeszcze tutaj na koniec nawiążę do tego, słuchajcie, tytułu. Czy w 15 minut da się zrobić te ćwiczenia? Słuchajcie, powiem Wam, że nie. W sensie ćwiczenia tak, ale postać, no niestety nie. W 15 minut to ja tej ilustracji naprawdę nie zrobiłem. Zajęła mi ona 2,5 godziny. Natomiast książka nie oszukuje, bo posiada 15-minutowe ćwiczenia, te na początku. Te właśnie takie typu rysowanie brył, rysowanie głów, czy tam oka. Natomiast same tworzenie postaci trwa o wiele dłużej. No bo to trzeba zrobić szkic, to trzeba zrobić line art, później to wszystko wymazać, nałożyć kolor i tak dalej, i tak dalej. No ale to jest chyba oczywiste, nie? Dobra, ja już tutaj się nie rozgaduję. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego i dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy używaliście książek jakichkolwiek właśnie z tej serii Sztuka Rysowania i jak Wam się one sprawdziły. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli ten film Wam się spodobał, subiksa, jeżeli oczywiście tego nie robicie, i kliknijcie sobie dzwonek, żeby Was tam YouTube informował, że dodałem jakiś film, a my widzimy się no kiedyś tam. Elo!